Firma CEERES zamierza wybudować w Łukowie zakład fermentacji beztlenowej. Firma, chcąc pokazać z bliska, jak wygląda i jak działa biogazownia, zaprosiła oficjalną delegację władz Łukowa do Danii. W delegacji w tej wzięli udział burmistrz Dariusz Szóstek, zastępca burmistrza Marcin Mateńko, prezes P U I K u Władysław Karaś oraz przedstawiciele zakładów mięsnych. W delegacji również ja brałem udział i teraz zapraszam Państwa do obejrzenia krótkiej relacji z pobytu w duńskich biogazowniach. Miałem tam okazję rozmawiać z przedstawicielem inwestora. Na początek poprosiłem go o wytłumaczenie, co to jest biogazownia.
Well, the type of biogas plant we're talking about here is a central anaerobic digestion plant with a cogeneration facility attached. So the uh, anaerobic digestion is the natural uh, degradation of material by bacteria that produce methane. The methane then powers a cogeneration plant. This is a, a different type of biogas than probably most people understand that. It's not a farm plant, it's an industrial plant.
Jakie korzyści płyną z produkcji biogazu dla Łukowa?
Well, in this case, we'll be taking um, sewage sludge uh, will be processed instead of the uh, much older technology used now. The most modern Scandinavian technology will be used. That's a uh, second, uh, we will be able to take uh, organic uh, waste from the city, household food waste that can't go to landfills anymore in the future. Uh, we will be adding some jobs and some infrastructure that will encourage a lot more jobs. Uh, the company will be registered in Łuków and will pay taxes there and will be a big taxpayer. And um, we are looking at uh, also selling electricity to the city. We hope a significant amount uh, at a, at a lower price than the city pays now commercially.
Jakie są wady biogazowni? Czy występuje na przykład problem uciążliwości zapachowej?
Well, the, uh, there are not uh, necessarily at all odors associated with a well-designed and constructed biogas plant. Um, the plants in Denmark with uh, over twenty years of expertise have shown uh, they can operate without any significant odor issues. Uh, it requires extra money. It's quite a different design than people are used to seeing in Poland for the farm plants. Uh, involves a, a lot more extra technology and a lot more uh, extra operational procedures. Um, disadvantage of biogas is it takes a lot of waste. Uh, this plant will have to process between fifty and a hundred thousand tons a year of waste material. So um, it can be difficult to get that under contract, and uh, that has to be picked up from uh, multiple sources. So organizationally it can be complex. We uh, very much look forward to some public meetings in the near future and to uh, completing the environmental impact assessment, where these issues like odor will be discussed in great detail, and we'd like to share uh, the information and experience uh, we have from Denmark with uh, people in the community, and uh, I think they should, um, I think, be reassured that uh, this is the right way to go.
Skąd i jakie odpady będą pozyskiwane na potrzeby biogazowni?
Well, the most significant economic uh, substrate will be uh, slaughterhouse waste from uh, several local slaughterhouses. Uh, this is um, messy waste to handle. Uh, the options of dealing with it uh, in other ways are sometimes not very good. Uh, this is recognized by both the European Commission and uh, organizations like Greenpeace as the best environmental way to handle that material. Uh, that'll be the, the major source of our energy. We'll add uh, sewage sludge from the city. That will eliminate the need for the city to do expensive upgrades on their sewage plant and, and help hold down people's water bills and, uh, and cost to the citizens, because we can handle that material at no charge. Uh, we'll add extra manure for the farmers, which we will store for free, uh, and provide them, and in turn the uh, processed uh, byproduct from our plant, which is a, a, a much better fertilizer than simply manure alone.
Jaka będzie moc zainstalowana biogazowni i czy wytwarzanie energii będzie procesem ciągłym? Czy istnieją możliwości magazynowania już wytworzonej energii elektrycznej i ciepła?
Okay, um, the capacity will be at least one point five megawatt. Uh, that's um, also possible to expand that to two megawatt. It depends on the agreements we sign on, uh, on substrates or waste in the next uh, uh, couple of months. And we can operate, uh, the, sta- the thing about biogas is, unlike wind, wind which goes like this, biogas is flatline twenty-four seven. So we produce the same amount of electricity and heat uh, every hour, every day. Um, it is possible to even vary that, though, if we were to store gas uh, overnight and try to increase the energy production during uh, the daytime. Uh, problems with that are it's expensive to do, uh, and unless there's a difference in the pricing, uh, frankly, between peak and non-peak that's significant enough to cover that expense, it's easier to produce it uh, uh, twenty-four seven, which is why we're proposing to the city that we may be able to provide uh, electricity at night for the street lighting of the city.
Dysponują już Państwo decyzją o środowiskowych uwarunkowaniach?
We're, uh, well, we're just starting on the environmental uh, impact assessment. Uh, we know from uh, general policy matter that the European Commission, uh, Greenpeace, Friends of the Earth, Sierra Club, I think every environmental ministry in the European Union all support biogas as the best environmental alternative uh, to deal with organic waste.
Po wizycie w Danii spotkaliśmy się z burmistrzem, jego zastępcą i prezesem P U I K u w Urzędzie Miasta. Tematem rozmowy była ewentualna budowa biogazowni w Łukowie.
Może zacznijmy od tego, jak to w ogóle stało się, że ta firma, która chce, planuje wybudować biogazownię, dotarła do Łukowa. Panie burmistrzu.
Stało się to tak, że zgłosili się do nas przedstawiciele firmy CEERES. Firma ta dysponuje technologią najnowocześniejszą w Europie budowy biogazowni. Takie biogazownie istnieją już od kilkunastu lat w Danii i znakomicie tam się sprawdzają. Oczywiście te siedemnaście czy osiemnaście lat doświadczeń pomogło firmie udoskonalić jeszcze tą technologię i u nas firma chciałaby stworzyć najnowocześniejszą instalację w Europie, która by przetwarzała odpady poubojowe z zakładów mięsnych na gaz. Gaz ten później wracałby rurociągiem do zakładów mięsnych, byłby spożytkowany na energię. Produktem ubocznym takiego procesu jest ciepła woda. Zakład by przerabiał to jeszcze na parę technologiczną. Natomiast istotną zaletą tej instalacji jest to, że tam wszystko odbywa się w systemie hermetycznym.
Przedstawiciele firmy w momencie, kiedy zgłosili się do miasta z taką inicjatywą, żeby wybudować biogazownię, nie ukrywali, że ich decyzja podyktowana jest tym, iż Łuków i region Łukowa jest takim terenem, gdzie jest silnie rozbudowany przemysł mięsny, spożywczy, przetwórczy, rolnictwo i stąd ich decyzja, żeby taką biogazownię usytuować w Łukowie i tutaj zainwestować kwotę rzędu siedmiu do ośmiu milionów euro, dlatego że ten substrat w odpowiedniej ilości tutaj w regionie będzie dla nich dostępny, tak, żeby produkować gaz i energię elektryczną.
Przetwórczy.
Ta technologia, którą dysponują Duńczycy, jest bardzo nowoczesna. Jest to technologia, która praktycznie powoduje, że nie ma żadnych uciążliwości związanych z funkcjonowaniem takich biogazowni. Znaczny procent energii elektrycznej w Danii pochodzi też właśnie z biogazowni.
To, co widzieliśmy w Danii właśnie, jest namacalnym dowodem, że takie instalacje są potrzebne. W tym środowisku duńskim jest to akceptowalne. Obok tych instalacji są fermy wiatrowe, czyli tam jest to tak jakby źródło podstawowe energii.
Panie burmistrzu, pan już zaczął mówić o tym, że tak naprawdę ta biogazownia współpracowałaby z zakładami mięsnymi, ale to, czy to oznacza, że ona będzie zlokalizowana w pobliżu zakładów mięsnych?
Nie, nie będzie zlokalizowana w, po-, w pobliżu zakładów mięsnych, aczkolwiek taki był pierwotny zamysł inwestora, żeby tutaj jak najkrótszy odcinek gazociągu wybudować. Ale my chociażby ze względów społecznych chcemy ulokować tą inwestycję na ulicy Świderskiej, na terenie naszego składowiska odpadów, które ma pozwolenie użytkowania do końca tego roku, czyli dwa tysiące dwunastego. Być może z planu wojewódzkiego gospodarki odpadami wyniknie to, że to nasze wysypisko będzie jeszcze funkcjonować dłużej jako zapasowe dla Adamek. No niemniej jednak prawo i unijne, i dostosowywane przez nasz rząd, parlament, prawo krajowe idzie w tym kierunku, żeby jak najwięcej pozyskiwać tej bioenergii. Natomiast no, zobowiązuje nas do tego jeszcze pakiet klimatyczny, dlatego że ten pakiet klimatyczny zobowiązuje między innymi do ograniczenia emisji C O dwa.
Więc jak ma być ten zakład połączony z zakładami mięsnymi? Zakłady mięsne, jak wiemy, są przy osiedlu Klimeckiego, a wysypisko śmieci to ulica Świderska.
Ma być wybudowany gazociąg o długości ponad pięciu kilometrów.
Ten gazociąg wybudowałaby ta firma, która chce zainwestować, rozumiem.
Dokładnie, tak jest.
My tu już sobie rozmawiamy już o takich szczegółach, panowie mówią, gdzie to by mogło być, że będzie gazociąg, że będą mogły z tego korzystać zakłady mięsne, ale jaka jest właściwie procedura, żeby taka inwestycja mogła w Łukowie zafunkcjonować? Co musi zrobić ten inwestor?
To znaczy, powiem tak, żeby ta instalacja mogła powstać, to musi przede wszystkim być akceptacja tutaj władz miasta, akceptacja społeczna. I od tego zaczynamy. Zaczynamy tak jakby rozmawiać w tym temacie. Było jedno spotkanie z radnymi, tutaj z naczelnikami Wydziału Komunalnego, chociażby w urzędzie. I to jest tak jakby rozpoczęcie konsultacji społecznych. Przekonać chcemy się sami, jak również wspólnie tutaj podjąć decyzję, że ta instalacja jest dla Łukowa dobra.